Witajcie kochani. Stęskniliście się? Ja bardzo. Czy wy też tak macie, że jak tylko zaczynacie przygotowywać jakąś potrawę, wasze myśli kierują się w to miejsce, do tej potrawy i tak wszystko się dzieje i dzieje i cały wszechświat wam zaczyna tak sprzyjać i tak wiecie i... A że ja mam bardziej niż najbardziej, to jak zaczynam myśleć, to moje myśli mnie przenoszą i dzieją się takie rzeczy, że normalnie, że wiecie, on fon fon. A że moje myśli teraz y, przyniosły mnie we francuskie miejsce, Paryż, widzicie, to opowiem wam o moim zdaniem najważniejszej rzeczy w francuskiej kuchni. Są trzy takie rzeczy. Pierwsza, najważniejsza to jest bagietka. O, ktoś już pół zjadł. Druga, bardzo ważna rzecz, obowiązkowa, to jest wino francuskie Bordeaux. Tak? I trzecia, też bardzo ważna rzecz, to są ale bardzo dobra zupa cebulowa. I o niej teraz będziemy opowiadać. Cebula, duża cebula, wino, tu już mamy nalane troszkę, czerstwy chleb, cytryna, przyprawy, czarny pieprz, zielony imbir, ziele angielskie, to ciekawe, francuska zupa, ziele angielskie, ale dlatego oddzieliłem ziele angielskie, bo angielskie lubią wyjść tak bez zapowiedzi, więc aby nie uciekli, to i to mamy. I teraz co? Zaczynamy od krojenia cebuli. Uwaga, bierzemy nóż. Teraz magia, uwaga. Hic pokrojone. I za chwilę cebula hic do garnka. Nalewamy oliwy do garnka, tak żeby dno było zakryte. O, doskonale, ale. Très bien. Za chwileczkę wrzucamy cebulę, żeby się zeszkliła. Cebula w garnku, a my w tym czasie przystąpimy do krojenia czosnku. O, tu mam czosnek. Czosnek, kochani, teraz będziemy go siatkować. Czosnek wylądował w garnku, mieszamy się pięknie. Zaczyna rumienić cebula, a my teraz przechodzimy do tajnego następnego składnika, którym jest czerstwy chleb. Go miażdżymy w moździerzu. Mam taki mały moździerz, go miażdżymy. Trochę chleba już zmiażdżone i trochę więcej będziemy miażdżyć zaraz. Pierwsza partia chleba w naszej cebuli i za chwilę zamieszamy, dorzucimy następną partię. Nasz chleb już w środku, a teraz przyprawy. Zaczniemy od angielskiego, żeby nie uciekli. Angielski przodem. Hic.
Teraz imbiru, cału pieprzu, o, wrzucony. Mm. Jedno kieliszek wina. O. Jedno kieliszek wody. Oh là là. Jeszcze troszkę wino. O, très bien. Przykrywamy. Raz. I zostawiamy na godzinę, dwie lub trzy.
Ważna sprawa to, żeby uważać, żeby się nie przypaliło. Ja mam wcześniej przygotowany bulion warzywny i teraz troszkę doleję, żeby nabrał bardziej konsystencji zupy, bo pięknie pachnie, ale troszkę gęsty jest, a jak wleję bulion, będzie perfekto. Na koniec ostatni akord. Soku z cytryny dodamy. O, uwaga. Mm. Mm. I odrobina cukra. Tu mamy cukra. Weźmiemy ręką. Mieszamy. I jeszcze później spróbujemy. Mm. Piechota. Stawiamy do gotowania.
I ostatnią fąfą przygotujemy grzankę z serem, którą zapieczymy i położymy na zupę. I grzanka w piecu.
Fraternité, zupa cebulowa. Mmm. Omfomfom. Mm. Mm.